Jak się nazywasz?
Jaś Kotarski.
A powiedz mi, ym, jakie trzy e, przymiotniki najlepiej Ciebie opisują? Jaki jesteś?
Wesoły, mądry, najmądrzejszy i wesoły.
I jeszcze jaki jesteś?
Szczęśliwy i zdecydowany.
<laughs> Dziękuję. E, a co najbardziej lubisz robić?
W szkole lubię matematykę.
Mhm. A co lubisz robić poza szkołą, w domu?
Hmm. A wiem, w domu. W domu chcę.
No to słucham.
E, lubię w domu bawić się Hot Wheelsami, torem wyścigowym, dla, na Hot Wheelsy i, i kalendarz. I to wszystko.
<laughs> Dziękuję. A czego bardzo nie lubisz robić?
Nie lubię mówić wierszy.
Mhm, na przykład. A w domu jest coś takiego, czego nie lubisz robić?
Nie lubię jeść.
<laughs> Ale nie leżymy, Jasiu.
Wiem już.
Mhm. Jasiu, kto z tobą mieszka w domu?
Mama, tata, babcia i Mateusz.
A kto to jest Mateusz?
Mój brat
A starszy czy młodszy?
starszy.
A ile ma lat?
Jedenaście.
Mm. A teraz opowiedz mi, co lubisz robić w wolnym czasie, gdy jesteś w domu?
Ja lubię bawić się samochodami, bawić się torami, bawić się lampkami.
Mhm. A lubisz książki?
A książki lubię i lubię też tańczyć, jak Julian.
Mhm. Fajnie. <laughs> A jeszcze coś bardzo lubisz czegoś słuchać. Czego lubisz słuchać?
Bajek i multibuków.
Super, fajnie.
No i już.
Jak nazywa się Twoja szkoła?
Montessori.
A powiedz mi coś o swojej szkole. Co lubisz robić w szkole?
E, e, lubię pracować z panią Karoliną, uczyć się z panią Karoliną z ułamkami i lubię matematykę na liczydle.
Fantastycznie. A powiedz mi, jak się nazywają Twoi koledzy w szkole?
E, Kacper, Tytus, nie wiem kto jeszcze, Janek,
Mhm. Dobrze, a masz jakieś koleżanki?
e, Małgosia, Zosia i Zuzia.
Mhm. A powiedz mi, jaka jest taka najlepsza rzecz w chodzeniu do szkoły? Co najbardziej lubisz?
Jeść obiad
Mhm. <laughs> A śniadanko?
też.
A co jeszcze najbardziej lubisz w szkole?
E, lubię też czytać książki.
Super! A powiedz mi, ale powiedz mi, Jasiu, a co najbardziej ci się nie podoba w szkole?
<laughs> Ja lubię
No czego nie lubisz?
mówić wiersze.
Mhm, dobrze, dobrze. A Jasiu, powiedz mi, czy są takie rzeczy, które chciałbyś, ale tak nie robimy, które chciałbyś e, robić w szkole, a jeszcze nie umiesz? Jest coś takiego?
Jeździć rowerem.
No to do szkoły bardziej jeździć rowerem, a w samej szkole?
A, słabo mi chodzi.
No co ci słabo wychodzi?
Wiersz.
Wiersz ci ciągle słabo wychodzi, tak? Rozumiem. Co lubisz robić w wolnym czasie, gdy nie jesteś w szkole ani w domu?
E, lubię jeździć na hulajnodze. Lubię chodzić, kąpać się w akwaparku i lubię budować zamki na plaży.
Mhm. A czy są takie rzeczy, które chciałbyś robić w tym czasie wolnym, a których jeszcze nie, e, nie umiesz robić?
Rower.
Mhm. Ale co z tym rowerem?
Jeździć na rowerze.
Chciałbyś jeździć na rowerze, tak?
Tak.
E, Jasiu, powiedz, jak na imię ma twój brat?
Mateusz Kotarski.
A powiedz, jakie trzy słowa najlepiej go opisują?
Miły, grzeczny, kocha mnie.
No, to bardzo fajnie. A powiedz, co najbardziej lubisz robić ze swoim bratem?
Lubię się bawić w Lego Star Wars i zamki z piasku i lubię chodzić z Mateuszem sanki do parku Regana.
Bardzo fajnie. A powiedz, czy ty i Mateusz mm, bawicie się razem z innymi kolegami?
Ehe.
Tak?
Olkiem, Marcinem z Hubertem.
Mm, to bardzo fajnie. A powiedz, co chciałbyś e, robić z Mateuszem, czego jeszcze nie umiesz robić?
Ja umiem robić ułamków.
Tak? I to wszystko?
Tak.
Super. Dziękuję Ci bardzo.
Teraz powiem to przyjmie.
Jasiu, powiedz mi, kim chciałbyś być, gdy dorośniesz?
Kelnerem, albo kucharzem, albo hokeistą.
<laughs> Dobrze. Jasiu, a powiedz mi, gdybyś miał dwa życzenia, to jakie to by były życzenia?
Do złotej rybki.
Do złotej rybki, jakie to by były życzenia?
E, Hot Wheels, wyścigowy tor.
Mhm. A coś jeszcze?
E, lubię jeździć do hoteli i zwiedzać świat.
Mhm. Dziękuję.